To, co wszyscy chcemy robić, to łapać po prostu duże ruchy, dobre trady. I żeby takie ruchy łapać, musimy się dowiedzieć, w jaki sposób one powstają. Zaczynamy od tego. Przechodzimy na interwał D1 na tym instrumencie, na którym normalnie handlujecie. Jesteśmy na dniówce i szukamy tych dużych świec D1, czyli tych dużych ruchów, tych dużych dni, w których był jakiś tam wystrzał. Na euro-dolarze, tak jak tutaj się teraz znajduje, średnia dzienna zmienność to jest około 100 pipsów, tam dokładnie chyba 98, a więc szukamy mniej więcej świec o zasięgu powyżej 100 pipsów. Te świece są oczywiście widoczne na pierwszy rzut oka, tak jak na przykład ta duża czerwona świeca, możemy ją sobie zmierzyć. Widzicie, jej zasięg to jest 256 pipsów, a więc jak najbardziej powinniśmy się skupić na tej świecy na przykład. Szukamy kolejnej takiej dużej świecy. Tutaj mamy taką jedną zieloną. Jej zasięg to jest około 150 pipsów, więc też jak najbardziej będzie ok. Wiem, że tutaj po drodze też jest sporo takich większych świec, ale szukamy tych największych. Interesują nas te największe ruchy i tą wiedzę, którą uzyskamy dzięki temu, za chwilę powiem, jak to zrobić, później możemy przełożyć na te mniejsze świece, ale skupmy się na razie na tych największych, więc tak, mamy tą świecę, mamy tą świecę, nie chcę mierzyć takich średnich świec, chociaż niektóre pewnie też mają zasięg powyżej 100 pipsów, czyli powyżej tego średniego zasięgu. Sprawdźmy na przykład tą. No ta ma 100 pipsów, ale też możemy się na takiej świecy skupić. Widzimy, że jest ona całkiem spora, że był tutaj całkiem spory zjazd. To nie musi być konkretnie powyżej tej średniej zmienności, tylko ta świeca powinna być po prostu duża. Jeżeli poprzednia świeca powiedzmy była taka mała, tak jak ta zielona świeca tutaj i dostaliśmy taki zjazd, więc jak najbardziej ta czerwona świeca może nas interesować. Ta świeca na pewno będzie nas interesować, ta świeca będzie nas interesować. Szukamy po prostu tych dużych świec, tych dużych, tych mocnych dni. Ten dzień, ten dzień, tutaj jakby cały ten ruch w ogóle. To tutaj, ok. I gdy już będziemy mieli pozaznaczane sobie te wszystkie dniówki, to co robimy? Przechodzimy na niższy interwał, na ten, na którym normalnie handlujemy, nie wiem, H1, M15, H4, cokolwiek. I staramy się odwrócić sytuację, staramy się rozszyfrować, w jaki sposób po pierwsze ten ruch powstał, dlaczego ten ruch powstał, co dookoła tego ruchu się działo, czyli na przykład po pierwsze, czy były jakieś dane. To jest pierwsza rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, bo może te dane były katalizatorem dla tego dużego ruchu. Kolejnym punktem, czy została zebrana jakaś płynność. Jeżeli została, no to jaka ta płynność została zebrana? To nas interesuje. Trzecim punktem, czy odbiliśmy od jakiegoś ważnego miejsca, od jakiegoś point of interest. To też nas będzie interesowało. Interesuje nas wszystko to, co się działo tego dnia i staramy się rozszyfrować, dlaczego ten dzień był takim dniem, a nie innym. Dlaczego ta świeca była tak wielka, dlaczego dostaliśmy tak duży ruch. Staramy się po prostu odwrócić sytuację i rozszyfrować, dojść do tego, w jaki sposób ten ruch powstał i dlaczego on powstał przede wszystkim. I staramy się to zrobić na wszystkich takich największych ruchach i gwarantuję Wam, że jak przerobicie trochę takich świec, to zaczniecie już wyciągać jakieś tam swoje wnioski i będzie Wam na pewno dużo łatwiej się poruszać na rynku. Będziecie zwracali uwagę na dużo ważnych rzeczy. Będziecie po prostu patrzyli na to, w jaki sposób te duże ruchy się układają, kiedy one się układają, w jakie dni tygodnia one się układają, po czym one się układają, co najpierw się dzieje, zanim ten ruch nastąpi. Na takie rzeczy musicie zwracać uwagę i musicie się skupić przede wszystkim na początku na tych dużych świecach, bo te duże są po prostu oczywiste. My wiemy, że to był duży ruch, ale to, co już się nauczymy, to czego się nauczymy na tych dużych świecach, oczywiście możemy przełożyć nawet na te małe świece. Ale te duże świece po prostu dają nam gwarancję, że to jest ten ruch, którego szukamy, i dlatego na nich powinniśmy się skupić.